Game saved.
Hej, tu Aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w 12. odcinku poradnika do gry Anno. W poprzednim odcinku zajęliśmy się produkcją konserw i wysłaliśmy ekspedycję do Nowego Świata. Oczywiście w tym odcinku spodziewamy się jakichś wydarzeń z tej ekspedycji, więc jak się będą takie rzeczy zdarzały, to Wam o nich opowiem. A dzisiaj musimy zająć się zaspokojeniem kolejnych potrzeb mieszkańców. Zobaczmy. Konserwy już są. Następną potrzebą podstawową są maszyny do szycia. Maszyny do szycia mają taki łańcuch produkcyjny. Potrzebne jest żelazo i potrzebna jest węgiel. Z niego produkowana jest stal. Tak jak widzicie tutaj najadę, to mi się te budynki pojawiają. Czyli mam dwie stalownie, tak? Dwa piece hutnicze zasadniczo powinnam powiedzieć. I teraz mając stal i mając drewno, mogę produkować maszyny do szycia. Więc postawmy gdzieś jedną fabrykę maszyn do szycia. Ponieważ jest potrzebne surowe drewno, warto również postawić jedną chatę drwala. Gdzieś w jakimś takim miejscu, żeby miała dosyć dużo obszaru wokół dostępne. Najlepiej, żeby jeszcze gdzieś magazyn był w pobliżu.
Ship constructed.
Tu mam tylko troszeczkę mało tej remizy. Warto dostawić tu jeszcze jedną.
I'll admit their people are willing to fight.
Ok. Tu będą maszyny produkowane. Zauważcie, że rzemieślnicy na tej wyspie również będą potrzebowali maszyny. Zobaczmy, czy mam jakieś zadanie. Na razie nie widzę nigdzie. Ok, więc tutaj również musimy postawić fabrykę maszyn. I również postawmy dodatkową chatę. Ok, więc maszyny będą się produkować. Teraz <clears throat> z futrem jest już problem. Dlaczego? Dlatego, że futro w swoim łańcuchu produkcyjnym wymaga skór, tak? Surowych skór. I teraz te skóry możecie pozyskiwać tylko na wyspach, które mają odpowiednią żyzność, tak? No, nazwijmy to żyzność, tak? Czyli widzimy, że na tej wyspie mogę mieć futra, na tej nie. Na tej mogę mieć, ale ta wyspa jest nierozbudowana. I na tej nie. Czyli mam dwie wyspy, na których mogę mieć futra i dwie, na których nie mogę mieć futer.
You've got potential. Don't you go Letting old Beryl down now.
Dobra, robimy zadanie. Tylko tyle, że ta wyspa, zobaczcie, że tak, tu mam zaplanowane miejsce na dalszą rozbudowę mieszkańców i potem mam jeszcze tylko trochę miejsca tutaj, tak? Więc może się okazać, że ja nie mam wystarczająco dużo miejsca, żeby tutaj produkować futra, tak? Więc warto byłoby pomyśleć o rozbudowie kolejnej wyspy. Poczekajcie, najpierw muszę trochę uporządkować mieszkańców, bo mi się zaczynają rozjeżdżać. Tak powinno być dobrze. Tak, więc zobaczycie, że to zajmuje dużo miejsca, bo to jest tak jak chata drwala, tak? Bo potrzebny jest teren wokół, gdzie będą po prostu polować, tak? Więc może się okazać, że po prostu na tej wyspie tego miejsca nam nie wystarczy, więc musimy się zastanowić, czy chcemy jakoś to tu wciskać, czy warto na przykład rozwinąć tą wyspę i tutaj zadbać o to, żeby te skóry były, tak? I teraz zobaczcie, że w łańcuchu produkcyjnym pojawia się coś, co jest szare. Jak staniecie na tym, to na czerwonym pasku macie napisane budowa tylko w Nowym Świecie. Dlatego właśnie ta ekspedycja na tym etapie jest konieczna, ponieważ zarówno bawełnę, jak i tkaninę bawełnianą, którą produkuje się z bawełny, możecie pozyskać w Nowym Świecie, tak? I bez ekspedycji, która Wam ten świat odblokuje, tego nie będziecie mieli. Więc futra są już potrzebą, która wymaga towarów z dwóch różnych światów. Czyli tam będziemy musieli wyprodukować tkaninę bawełnianą. Tą tkaninę bawełnianą będziemy musieli sprowadzać do Starego Świata. Tutaj będziemy produkować futra i mając te dwie rzeczy będziemy mogli wyprodukować płaszcze, tak?
Game saved.
Więc to jest pierwsza rzecz. Teraz tak, zerknijmy, co jest dalej. Więc z tym już wiemy, jaki jest problem. Potrzebujemy tkaniny bawełnianej z Nowego Świata. Teraz zerknijmy tutaj. Pojawiła się rewia. Rewię możemy postawić. Tak, to jest po prostu budynek zapewniający usługi mieszkańcom. Ale zobaczcie, że jeszcze zablokowaną potrzebą jest rum. I znowu rum, tak, jak zobaczymy, wymaga drewna. Drewno tu mamy, nie ma problemu, ale wymaga trzciny cukrowej. A trzciny cukrowej w tym świecie nie mamy. Widzicie, znowu jest tutaj
The people celebrate your leadership.
taka ikonka tego świata, tak? Czyli trzcina cukrowa jest dostępna tylko w Nowym Świecie. Więc żeby wyprodukować rum, będziemy musieli również skorzystać z wysp, jakie będziemy mieli w Nowym Świecie. Więc tak naprawdę nic więcej nie jesteśmy w stanie zrobić bez Nowego Świata.
Your people are rioting.
Dobra, czemu nie mogę tego podnieść? Czego im brakuje? Szkoły. Dobra, zobaczmy, co się dzieje. To pewnie przez brak rewii. Jeśli zaczynają się zamieszki, to po prostu postawcie posterunek policji. Tutaj miałam postawić szkołę. O, widzicie? Kapitan zwraca się do nas z prośbą o to, żebyśmy zwrócili uwagę, bo coś się dzieje z ekspedycją. Więc klikamy na to.
Do you call it altruism?
I teraz zobaczcie, tutaj mamy opis całego wydarzenia. Mamy, powiedzmy, tytuł. Będziecie widzieli, że pewne wydarzenia będą się powtarzały z biegiem czasu. I tutaj macie opis. Oczywiście na początku możecie sobie te opisy poczytać, tak, co się w tym momencie na pokładzie dzieje. Możecie też tylko zwrócić na tą uwagę, co jest tutaj pogrubione, tak? To jest najważniejsza informacja, tak? Czyli widzimy, że cała sprawa dotyczy jakiejś poważnej choroby. No i tu widzimy, ile mamy dostępnych morale w tym momencie, czyli mamy w tym momencie 100%. I tutaj mam do podjęcia dwie akcje. Mogę albo zrezygnować, więc po prostu tracę morale i koniec. Mogę też spróbować przeprowadzić badania, ryzykując zakażeniem. I widzimy, że ta akcja wymaga medycyny. Ponieważ mam gorzałkę, więc dostaję dodatkową szansę na sukces 6%. Oczywiście <clears throat> jak mi się nie uda, to i tak stracę morale, ale jak się uda, no to ich nie stracę. Może też się tak, powiedzmy, w miarę neutralnie akcja skończyć, to stracę tych morale mniej, więc nie opłaca się brać tego, bo tu macie stratę morale gwarantowana. Warto spróbować i zobaczyć, co się wydarzy. Tak, widzimy, że lekarz wykonał badanie, tak, i są jakieś symptomy. No i teraz zobaczcie, że możemy znowu wybrać dwie rzeczy. Jedna wymaga medycyny, jedna wymaga wiary. I teraz, ponieważ mam na pokładzie chleb, to do wiary dostaję 2%. Ponieważ mam gorzałę, to do medycyny dostaję 6%. Więc oczywiście, jeśli macie dwa wybory, w których macie dodatkową szansę na sukces, no to bierzcie to, gdzie szansa na sukces jest po prostu większa. No, może to nie jest duża różnica, ale zawsze to więcej, nie? Widzimy, że słowa doktora nie brzmią przekonująco i straciliśmy 5% morale. To jest nieduża strata. Jeśli coś się bardzo nie uda, to możecie tych morali stracić naprawdę bardzo dużo. Jeśli coś się tak, powiedzmy sobie, że poszło jakoś, ale nie tak super dobrze, no to wtedy stracicie tych morali trochę mniej. Jeśli coś się super uda, to jest szansa, że morale wzrosną, tak? Więc Tak naprawdę im lepiej macie zaopatrzoną ekspedycję, tym macie szansę dłużej utrzymać wysokie morale załogi. I teraz tak, po tej akcji, tak, po tym całym wydarzeniu, musicie zdecydować, co chcecie robić. Możecie wrócić do domu. To oznacza się, że ekspedycja zawraca, płynie, godzicie się ze wszystkimi stratami i nie macie żadnej nagrody. Po prostu ekspedycja bezpiecznie wróci do domu. I macie dwie opcje na kontynuowanie. Pierwsza to jest, że wydzielacie dodatkowe racje i kontynuujecie. Dzięki temu, że wydzielacie dodatkowe racje, w tym wypadku załoga dostanie chleb, tracę mniej morali. Mogę też kontynuować tak bez niczego, ale wtedy tracę więcej morale. I teraz tak, jeśli macie kilka typów racji żywnościowej na pokładzie, to będą wydawane różne rzeczy, przez to ten współczynnik tutaj będzie dosyć duży i niski. Jeśli macie na przykład tylko alkohol, jeden typ racji żywnościowej, to wiadomo, że wydając cały czas tylko tą samą rzecz, tak, ta wartość tutaj będzie coraz wyższa, tak, czyli coraz więcej morale będziecie tracili. Więc kiedy macie tą opcję i widzicie, że tutaj tracę 3, tutaj tracę 10, więc lepiej brać to. Tak, bo zawsze mniej tracę, a pamiętajcie, że od tego współczynnika będzie zależało, czy będę w stanie ekspedycję ukończyć, bo jeżeli morale spadną zbyt nisko, to mogę po pierwsze albo ekspedycję stracić i wtedy tracę statek i wszystko, co na nim było, to jest bardzo niekorzystne, albo mogę nie mieć wystarczająco dużego morali, tak, wśród załogi, żeby ekspedycję kontynuować, tak, i będę musiała wrócić.
Ship constructed.
Wtedy wiadomo, mam statek, mam załogę, mam wszystko, ale nie mam żadnej nagrody. Więc o ten współczynnik morale musicie po prostu dbać. Widzimy, że już tutaj policja reaguje.
Justice here on earth.
Tą rewię postawimy, ale potrzebujemy stalowych belek i potrzebujemy okien. Możemy też zrobić tak, jak robiliśmy wcześniej, zasilić się z głównej wyspy.
Coordinates plotted.
Dobra, to są statki, które potem wyślemy do Nowego Świata z towarami. <clears throat> W międzyczasie zobaczmy. Dobra, przyspieszmy trochę czas.
We ought to share tea more often.
Chcemy tą rewię postawić i zobaczymy, czy...
One final look. The idiot is back. Oh, heavens, I thought you were the photographer.
Teraz tak. Dobrze jest sobie zerkać powoli na te komunikaty, bo one często Wam powiedzą, w czym jest problem i na co musicie zwrócić uwagę. Bitwa morska urzeka ludzi. No to fakt, że my się na tych wodach tłuczemy z piratami, się nie podoba ludziom. No ale no niestety, póki piraci są, a my robimy zadania, no nie unikniemy starcia z nimi, ale wiemy, że to się ludziom nie podoba. Zobaczcie, że jest brak rozrywki i to jest dla nas cenna informacja, bo w mieście Tak, Panzen.
In journalism, one holds a mirror to life, amplifies Voiceless pursues truth. In newspapers, you do what you're told.
Wiemy, że brakuje kabaretu. To jest właśnie ta rewia, którą chcę postawić, a nie mam na to materiałów. I w tym momencie wiemy, że to stanowi problem i daje nam to informację, że powinniśmy zająć się tym tematem, żeby już ten problem nie wracał.
Your streets are safe again.
Oczywiście na chwilę obecną ja zastosuję propagandę,
You want a repeat from me?
żeby uzbierać kasę przed nowym światem.
My publishing house? I mean, I am so grateful to work in your publishing
Ready the ropes?
Z propagandą jest jeszcze tak, że jak będziecie ją stosować ciągle, to mieszkańcy z jej powodu nie będą zadowoleni.
house. Of course, you know what's best.
Więc raz na jakiś czas trzeba propagandę odpuścić.
My mother is also inflexible if she senses rebellion.
Dobra, tam brakowało nam belek i brakowało nam okien.
Hoping to butter my tea cakes, is it?
Dobra, to powinno być wystarczająco, żeby zbudować. Ok, to jest fregata, którą również wyślemy do Nowego Świata.
Ship constructed.
Na chwilę obecną możecie też spojrzeć na tą stocznię, ponieważ wcisnęłam spację. Spacja wynosi nas do widoku ogólnej mapy. Tak, na niej widzicie ekspedycje na przykład, które są wykonywane czy dostępne i widzicie regiony, jakie macie.
Let's put that cheeky job behind you now. Then you're as good as your word.
Na razie mamy tylko jeden region. Dobra, na razie nie mamy chyba więcej zadania. A tu jest.
Pull up your braces, righty-ho.
Nie dostarczę ci, bo nie mam. Dobra.
Failed?
To na razie wracamy tutaj.
I feel a ghastly surge coming on.
Fleet on the move.
Dobra, ten statek tu jest. Ok. I to jest wszystko, co jestem w stanie bez nowego świata zrobić.
Life is like seawater that only deepens one's thirst.
Widzicie? Tak? Ze względu na to, że nadużywam propagandy od jakiegoś czasu, to mieszkańcy są niezadowoleni z tego tytułu. Dostaję ryzyko do zamieszek 100% i zadowolenie minus 10, tak? Więc warto byłoby w pewnym momencie wypuścić gazetę, która publikuje prawdę. Dobrze by było, aby to była gazeta z wiadomościami, które są pozytywne.
Claim saved.
Dobra, na razie ten czas spowolnię i zobaczmy, co się dzieje. Tak, widzimy, że napotkaliśmy statek piracki i teraz tak, mogę albo użyć opcji z potęgą morską, tak, gdzie dostaję 20% szansy na sukces, albo opcji z wiarą, gdzie dostaję 2% szansy na sukces. No to oczywiście weźmiemy potęgę morską.
Call in the big guns.
Widzimy, że manewr zupełnie się nie udaje, czyli poprzednia akcja zakończyła się niepowodzeniem, ale kontynuujemy tą akcję i mogę znowu wybrać opcję jedną albo drugą. Oczywiście rezygnacja jest zawsze niekorzystna, więc próbujemy. Ta opcja to jest decyduję się na walkę i korzystam z nawigacji. Dzięki temu, że mam fregatę, lunetę i mata, tak, dostaję 40% więcej szansy na sukces. To jest dużo. Widzimy, że poprawiliśmy się i jest lepiej. I teraz albo dajemy ognia ze wszystkich luf, wtedy dostajemy 20% dodatkowej szansy ze względu na potęgę morską, albo siłę, gdzie dostajemy 5% ze względu na mata. Oczywiście biorę tam, gdzie jest więcej.
What blew up the blowhole?
Dostaję nagrodę, to jest miedź, to jest surowiec, który będziemy pozyskiwać. Jeśli nie jesteście pewni, czy macie wolne miejsce, możecie zrobić akceptuj. Teraz mogę ten surowiec wymienić z jakimś rzeczą, którą mam na pokładzie, albo nie. Tego na razie nie potrzebuję zupełnie, więc nie biorę tego. O, zobaczcie. Wcześniej był chleb, teraz jest alkohol i minus 4 do morale. Dobra, i ekspedycja dalej będzie trwała. W międzyczasie mogę Wam już podpowiedzieć, że to jest czas na to, żeby zacząć się uporać z piratami. Wracamy do stoczni. I teraz tak, ponieważ mamy większą ilość rzemieślników, to odblokowały nam się dwa dodatkowe statki. Clipper jest to statek, który doskonale nadaje się do handlu, ponieważ ma pozycję ładunku, dostępne pozycje ładunku aż 4, tak? Więc jest to statek, który będzie mógł handlować wieloma towarami. Jednak ten statek nie jest w stanie się sam obronić. Tak, jest to szybki statek, tak, ale no nie ma możliwości obrony, więc kiedy po wodach szaleją piraci, musielibyście zapewnić temu statkowi bezpieczeństwo, czyli albo puszczać go na kursach, które są w miarę bezpieczne, tak, czyli daleko od piratów i tam, gdzie oni najczęściej pływają, choć piraci potrafią zapuścić się daleko, albo zapewnić mu eskortę, ale wtedy musicie przeznaczyć inne statki na to, żeby nie robiły nic więcej poza pływaniem za tym statkiem i bronieniem go. Więc jeśli chcecie handlować, to Clipper jest dobrym wyborem. I odblokował nam się okręt liniowy. Okręt liniowy jest statkiem, który jest bardzo wolny, ale jest statkiem, który jest bardzo silny. To znaczy się, ma dużo punktów wytrzymałości i zadaje dużo uszkodzeń, tak? Dużo obrażeń Jak porównacie sobie fregatę z tym statkiem, to zobaczcie. Fregata ma punktów wytrzymałości 2000, okręt liniowy 4. Fregata zadaje 28 uszkodzeń na sekundę, tak, a okręt liniowy 52. Ale też zobaczcie, jaka jest cena za wzięcie tego mocniejszego statku. Utrzymanie fregaty kosztuje mnie 100 kasy, utrzymanie okrętu liniowego 250. Żeby mieć fregatę, muszę poświęcić 4 punkty wpływu, żeby mieć okręt liniowy 8. Tak? Czyli widzimy, że utrzymanie tego statku jest droższe, ale jest to statek, który idealnie nadaje się do toczenia pojedynków, tak, na wodzie i do niszczenia piratów. Więc przygotowujemy się powoli na niszczenie piratów. <clears throat> Ponieważ muszę piratów niszczyć, więc potrzebuję dużo uzbrojenia, więc warto postawić jeszcze jedną fabrykę broni. Jeszcze ostatni luk, czy ze wszystkim jest ok. Ryby, alkohol, kiełbasy, chleb. Stalowych belek mi znika, ponieważ przed chwilą je zabrałam. Widzimy, że konserwy idą mi w górę, maszyny się pojawiają, więc tu wygląda dobrze. Jest zadanie
You can do it.
na zniszczeniu.
What? Let's see what you conjure up.
Fleet, prepare to fire!
My mamy 4 fregaty, tu są 2, więc powinniśmy dać radę je zniszczyć.
Thing saved.
I zobaczmy jeszcze, jak wyglądają my tutaj. Kiełbaski są stabilne, chleb jest, zboże nam się pojawiło. Zobaczcie, to jest to, o czym Wam mówiłam. Będzie brakowało nam żelaza. Więc warto zobaczyć, ile żelaza mamy tutaj. Tu mamy żelazo stabilne, więc zrobimy tak, że zrobimy sobie statek czarterowy z żelazem. Z tej wyspy tutaj. Na razie przewoźmy tego żelaza 5. Niedużo. Zobaczmy, czy to wystarczy. Oczywiście te ilości możecie później modyfikować, jeśli zapotrzebowanie będzie większe. Dobra. Zobaczymy potem, czy nam to żelazo się wyrówna. Z piwem jest ok. I zobaczcie, że tak. Mięsa i papryki mamy dużo. Gulasz jest 1 i konserwy są 3, więc ja bym postawiła jedną kuchnię tradycyjną jeszcze i jedną fabrykę konserw, żeby powstawało to szybciej. I jeszcze muszę tylko podnieść mieszkańców i to w sumie będzie wszystko.
Tych troje się za chwilę wprowadzi, jak się budynek rozwinie. Ok. W takim razie udało nam się zaspokoić wszystkie potrzeby, jakie możemy zaspokoić bez nowego świata. Teraz naszym celem, celem następnego odcinka, będzie poczekanie, aż ekspedycja się skończy, tak, odblokuje się nowy świat i będziemy musieli pomyśleć, co chcemy w nowym świecie zrobić.
Untold perils await us.
Jakie wyspy zająć, ale to wtedy następnym razem. Na dzisiaj to będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeśli macie jakieś pytania, komentarze czy uwagi, zostawcie je proszę w komentarzu pod tym materiałem. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał, wciśnijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z materiałami, jakie dodaję. A tak, życzę Wam przyjemnej gry w Anno i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!
Ship under attack.